Chciałbym w imieniu swoim, w imieniu mieszkańców tej miejscowości, księdza proboszcza i tej kochanej młodzieży, naszemu panu wójtowi złożyć serdeczne życzenia. Przede wszystkim tutaj, jeśli chodzi o tą, prawda, rodzinną kwestię, to szczęścia, pokoju, radości, no i tą zawodową, która jest tak piękna i tak owocna. Widzimy to i podziwiamy i życzymy, żeby dalej pan wójt trwał na tym stanowisku, a wy wybierajcie go.
Prawidłowo, tak, tak jest. Prawidłowo.
Gmina się w oczach zmienia. To może to powiedzieć ten, kto troszkę się od tej gminy oddali. Ja się oddaliłem, ja przyjadę, jak zobaczę taką świetlicę, to jestem niesamowicie wzruszony. Także naprawdę.
Raz. Raz.
Proszę Państwa, ksiądz Sopel jest bardzo skromny, a wy nie wiecie o tym.
Życzymy, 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 życzymy i zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez ręce Maryi.
To jest wielka dla mnie niespodzianka. Te życzenia tutaj podczas dzisiejszych, usiądźcie, drodzy Państwo, bo to lepiej na siedząco. Podczas spotkań załuskich te życzenia, naprawdę tutaj organizatorom bardzo serdecznie dziękuję, księdzu Jerzemu za życzenia, przedstawicielom sołectwa także. Szanowni Państwo, za chwilkę oddamy głos naszym artystom z sąsiedniej gminy Oleszyce, ale ja, drodzy Państwo, w swoim własnym imieniu, ale też i wszystkich przedstawicieli naszego samorządu chciałbym przede wszystkim podziękować młodym aktorom, którzy dzisiaj występowali, szczególnie naszym artystom z Horyńca. Pięknie bardzo się zaprezentowali i naprawdę dają nam tutaj impuls do podobnych działań, mam nadzieję, które będą się także i w podobnym zakresie rozwijać w naszej gminie. To, co zrobiliście, Naprawdę wyjątkowe i pod względem artystycznym, i organizacyjnym, za co jeszcze raz serdecznie dziękuję i Wam, drodzy młodzi przyjaciele, i Waszym opiekunom, i pani Joli, i pani Wojtyszyn, która tutaj gdzieś razem z nami jest także. Bardzo, bardzo dziękuję. Dziękuję harcerzom także, którzy no, wyjątkowo pięknie, jak tutaj ocenialiśmy z księdzem Jerzym, zaśpiewali i nie tylko zaśpiewali, przedstawili wszystkie te sprawy związane z odpowiednim odbiorem tego, o czym mówił Jan Paweł II, Ojciec Święty, ale także przedstawili też problemy, które młodzież dotyczą w dzisiejszym świecie i pokazali, jak można je w prosty sposób rozwiązywać, bez wielkiego wysiłku, a bardziej chęcią, dobrą wolą, życzliwością. Drodzy Państwo, dziękuję też harcerzom z Załuża za tą piękną prezentację, przypomnienie wizyty Ojca Świętego w Lubaczowie. To też wielkim staraniem i samych harcerzy, i pani Agnieszki, opiekunki, udało się tutaj to wyjątkowe dzisiaj spotkanie zorganizować. Nie wiem, czy będzie okazja podziękować głównej organizatorce, pani Danusi Rudnik, która z wielkim zaangażowaniem, ambicją, a także wielkim staraniem organizuje spotkania załuskie, zaprasza Państwa, mieszkańców naszej gminy, zaprasza gości z tymi wspaniałymi występami i stara się, by rzeczywiście tutaj w Załużu wiele dobrego dla mieszkańców miejscowości i dla szczególnie tej młodej części społeczności było pokazywane i było przekazywane także. Pani Danusiu, wielkie słowa uznania i podziękowania za to, co Pani robi. Dziękuję bardzo. Ja myślę, że każdy z nas, jak tutaj ksiądz Jerzy powiedział, ma swoje osobiste wspomnienia, jeśli chodzi o wizytę Ojca Świętego tutaj w Lubaczowie 25 lat temu. Ja chcę tylko przypomnieć, że w związku z tym wydarzeniem kilka ważnych dzieł tutaj na terenie Lubaczowa i gminy Lubaczów zostało dokonanych. W tej prezentacji harcerzy z Załuża była o tym mowa między innymi, mianowicie w 15. rocznicę wizyty Ojca Świętego w Lubaczowie miasto Lubaczów i gmina Lubaczów ufundowała pomnik, który pewnie wszyscy Państwo już widzieliście, ale pomnik stoi przy parafii świętego Karola Boromeusza. To był pierwszy akt jakby takiej pamięci obu samorządów o wizycie Ojca Świętego. Kolejnym aktem były też akty honorowego obywatelstwa. Nie tylko miasto Lubaczów nadało tytuł honorowego obywatela Ojcu Świętemu, ale także gmina Lubaczów. Te pamiątki są w kościołach naszej parafii, są też w naszym samorządzie odpowiednio uhonorowane w odpowiednich miejscach i odpowiednimi dokumentami.
To honorowe obywatelstwo też zobowiązuje nas do określonych działań, dlatego też staraliśmy się, Szanowni Państwo, podczas tej rocznicy jubileuszu okrągłego 25-lecia wizyty Ojca Świętego w Lubaczowie, również jako obydwa samorządy podkreślić właśnie tą obecność Ojca Świętego w Lubaczowie, ale też i to, że jest naszym honorowym obywatelem i zawsze będzie. Mianowicie Rada Miasta Lubaczowa 1 czerwca, jeszcze przed okrągłą rocznicą wizyty papieża w Lubaczowie, kilka dni temu podjęła stosowną uchwałę, w której uznała rok 2016 rokiem Ojca Świętego w Lubaczowie. Natomiast nasza Rada w dniu dzisiejszym dokładnie, czcząc ten jubileusz 25-lecia wizyty Ojca Świętego w Lubaczowie, też podjęła stosowną uchwałę upamiętniającą właśnie tą wizytę w Lubaczowie, ale także podkreślającą ogromne zasługi Ojca Świętego nie tylko w zakresie tym religijnym, ale też w zakresie politycznym, zmiany w wielu miejscach sytuacji na świecie, a także wpływu nauczania i działalności Ojca Świętego na to, co się wydarzyło w Polsce na przełomie roku 89 i 90. Moi drodzy, by już oddać głos naszym artystom, chciałbym jeszcze raz wszystkim podziękować za tą obecność, za wspólne obchody tego wspaniałego jubileuszu, szczególnie za obecność obu księży związanych z Załużem i księdza obecnego proboszcza Tadeusza i księdza Jerzego. Dziękuję wszystkim, którzy zaangażowali się w to piękne wydarzenie, pani dyrektor i szkole podstawowej tutaj w Załużu. Dziękuję gościom, panu Edwardowi, wszystkim państwu seniorom, kołu gospodyń wiejskich i wszystkim naszym gościom jeszcze raz z całego serca. Dziękuję.
Ja jeszcze poproszę tutaj panią przewodniczącą Koła Gospodyń Helę Wiczuła do nas. Poprosimy. W ogóle chciałam podziękować strażakom, harcerzom, kołu gospodyń. Jest pani dyrektor szkoły, zawsze jest przychylna do współpracy, bo bez tej współpracy nic bym nie zrobiła. I Eli Wojciechowskiej jako tutaj instruktorce GOK-u, wszystko robimy razem, naprawdę wszystko w jedności. I dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Bez koła gospodyń to by było ubogo. Dziękujemy bardzo i życzymy błogosławieństwa Bożego i dalszej współpracy. Także chociaż taki skromny, słodki upominek. Dziękujemy.
Śpiewać dla pana Wiesława, solenizanta i wszystkich Wiesławów taką troszkę przekorną piosenkę niezwiązaną z tym, co tutaj dzisiaj się dzieje. Jeżeli pan Wiesław pozwoli, to zaśpiewamy. Ale a cappella oczywiście, bo to Spontanicznie wyszło, poproszono nas, więc zaśpiewamy. Już wiosna podrosła i psami tchnie. Wiesiu, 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 zakochaj się. Bez rosy po nocy i listek schnie. Wiesiu, zakochaj się. Zawsze sam, wciąż bez dam. Jak to pojąć mam? Uroczej Iwonce N. Odebrałeś PSN, jak bąki i bąki, jagody dwie. Wiesiu, zakochaj się. Drodzy Państwo, mamy zaszczyt dzisiaj zespół Cztery Pory Roku, zespół wokalny z Oleszyc, wziąć udział w Państwa tutaj uroczystości na cześć rocznicy 25-lecia pielgrzymki naszego drogiego, wielkiego Ojca Świętego Jana Pawła II do ziemi lubaczowskiej. Wielkość Jana Pawła II, świętego Jana Pawła II już odkrywamy na nowo jako człowieka, jako papieża. Osoba Ojca Świętego, jego słowa stanowią dla wielu osób źródło inspiracji i natchnienia. Mają w sobie głębię i siłę. Niech teraz, tak jak kiedyś, gdy duch do serca. Niech teraz, tak jak kiedyś, gdy ducha do serca naszego narodu tchnął, stanie między nami nasz Ojciec Święty. Janie Pawle, teraz przyjdź.
Ja nie pragnę teraz żyć pośród świętych wywyższony, słowa swoje zamień w czyn. Bóg niech będzie uwielbiony, niech zadrży ziemia, zagra róg, bo nic na Boga i któż jak Bóg. A Chrystus wczoraj, dziś i zawsze naszą nadzieją jest i sławą. Wielki i trudne czasy miną, Bóg wiara, honor nas ostaną. Ja nie pragnę teraz żyć pośród świętych wywyższony, słowa swoje zamień w czyn. Bóg niech będzie uwielbiony, niech zadrży ziemia, zagra róg, bo nic na Boga i któż jak Bóg. Nie lękajcie się, ja jestem z wami. Nie lękajcie się, ja jestem z wami, z wami. Nie lękajcie się, Bóg jest miłością. Nie lękajcie się, dajcie mocniej wierze, bo jesteś drogą zbawienia, jedyną naszą ostoją. Przychodzimy do Ciebie po światło, lecz nasze serca zmartwychwstał. Nie lękajcie się, ja jestem z wami. Nie lękajcie się, ja jestem z wami,
No i cóż, proszę Państwa, Jan Paweł II wzbił się w niebo niczym biały orzeł urzeczony blaskiem gwiazd. Chociaż rzeka czasu rwie do przodu, On jest z nami, a my z Nim. Kochamy Cię, Ojcze Święty. I na tym chcieliśmy zakończyć nasz udział w Państwa dzisiejszej uroczystości. Dziękujemy bardzo.
Dobrze, a zaśpiewajmy jeszcze inną Maryjną. Może Czarna Madonna, taka piękna. Jest za
Moja matko, ja wiem, ile nocy nie spałam, Gdy opuszczam swój dom, aby iść w obcy świat. I na szczęście dalekie, strony dom, jakby
Nie, mojej mamy ojciec, mój dziadek.